Dziś przedstawię Wam historię niezwykłej kobiety. To opowieść o świętej Faustynie, prostej dziewczynie, która stała się jednym z najważniejszych świadków Jezusa w naszych czasach. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w skromnej polskiej wiosce narodziła się dziewczynka, która miała odmienić duchową historię świata. Helena Kowalska, prosta córka ubogich rolników, została przez Boga wybrana, aby stać się narzędziem Jego miłosierdzia. Nikt wtedy nie przypuszczał, że to ciche dziecko żyjące z dala od wielkich miast stanie się jedną z najważniejszych mistyczek dwudziestego wieku, a jej przesłanie dotrze na wszystkie kontynenty. Helena przyszła na świat dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset piątego roku w Głogowcu. Wychowała się w rodzinie, w której wiara była codziennym pokarmem. Różaniec, Eucharystia, praca i pokora tworzyły rytm jej życia. Już jako dziecko, siedmioletnie, przeżyła coś niezwykłego. Pierwszą duchową wizję podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. To było jak zapowiedź drogi, którą miała przejść. Kiedy dorosła, trudności materialne zmusiły ją do podjęcia pracy jako służąca. Trafiła do Warszawy, miasta kuszącego hałasem i pozorami, a jednak zachowała w sercu czystą pobożność. I właśnie tam wydarzyło się coś, co całkowicie odmieniło bieg jej życia. Podczas zabawy z przyjaciółkami zobaczyła Chrystusa, umęczonego, całego w ranach, pytającego ją, jak długo jeszcze będzie kazała mu czekać. To jedno spojrzenie wystarczyło. Helena wybiegła, udała się do katedry i uklękła przed ołtarzem. W ciszy złożyła Bogu obietnicę oddać Mu całe swoje życie. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia w Krakowie. Przyjęła imię Faustyna. I wtedy wszystko naprawdę się rozpoczęło. dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w Płocku siostra Faustyna przeżyła wizję, która po dziś dzień kształtuje duchowość milionów ludzi. Ujrzała Jezusa w białej szacie, unoszącego prawą rękę w geście błogosławieństwa. Z jego przebitego boku wypływały dwa promienie, czerwony jak krew, blady jak woda. Symbole miłości, życia i oczyszczenia. Jezus polecił jej namalować obraz z podpisem Jezu, ufam Tobie. Obiecał, że dusze, które będą czcić ten wizerunek, otrzymają wielkie łaski. Szczególnie w godzinie śmierci. Wtedy, gdy człowiek najbardziej potrzebuje nadziei. Mimo braku talentu artystycznego, Faustyna musiała odtworzyć to, co widziała sercem. Współpracowała z malarzem Eugeniuszem Kazimirowskim. Dzieło nie oddawało w pełni piękna wizji i ona sama o tym wiedziała.
Ale Jezus uspokoił ją. Moc tego obrazu nie tkwi w farbach, lecz w wierze ludzi, którzy przed nim klękają. Pierwsza publiczna ekspozycja obrazu odbyła się dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Wilnie. Od tego momentu zaczęły napływać świadectwa cudownych uzdrowień i nawróceń. Ludzie wracali do Boga, a łaski spływały obficie. W kolejnych objawieniach Jezus przekazał siostrze Faustynie modlitwę, która miała poruszyć cały świat. Koronkę do Bożego Miłosierdzia. To nie była modlitwa zwyczajna. To była duchowa broń ofiarowana ludzkości na trudne czasy. Chrystus wyjaśnił, że koronka stanowi ofiarę Jego ciała, krwi, duszy i bóstwa za grzechy całego świata. Obiecał, że dusza, która będzie ją odmawiać, nie zginie. Obiecał, że szczególne łaski spłyną na umierających, jeżeli ktoś odmówi ją przy ich łożu. To słowa, których nie da się przejść obojętnie. Jezus ukazał również niezwykłą moc godziny Jego śmierci, godziny piętnastej. Powiedział, że o tej porze niebo otwiera się w sposób szczególny, a prośby zanoszone do Jego miłosiernego serca nie pozostają bez odpowiedzi. Nie trzeba wielu słów. Wystarczy choćby krótka chwila rozważania Jego męki.
Ostatnie lata życia siostry Faustyny były drogą przez ogień cierpienia.
Gruźlica powoli niszczyła jej ciało. Każdy oddech, każdy ruch był jak walka. A jednak ani razu nie zbuntowała się przeciwko Bogu. Wręcz przeciwnie, każdy ból ofiarowała za grzeszników. Przechodziła nie tylko przez cierpienia fizyczne. Bóg dopuścił, aby doświadczyła także głębokich ciemności duchowych, okresów pustki i milczenia. Mistycy nazywają to nocą duszy, ale dzięki temu jej duch coraz bardziej stapiał się z Bogiem. W Wielkie Piątki przeżywała szczególne zjednoczenie z męką Chrystusa. Niektórzy świadkowie mówili, że doświadczała nawet mistycznych ran ukrzyżowania. Jej dzienniczek stał się jednym z najważniejszych zapisów mistyki katolickiej dwudziestego wieku. piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści pięć siostra Faustyna odeszła do wieczności. Jej ostatnie słowa: Jezu, Maryjo, Józefie, oddaję wam moją duszę, były jak pieczęć całego jej życia. Niemal natychmiast zaczęły napływać świadectwa cudów. Zakonnica chora na chorobę uznaną za nieuleczalną została całkowicie uzdrowiona po modlitwie przy jej grobie. Podczas drugiej wojny światowej tysiące ludzi doświadczało łask za jej wstawiennictwem. Rodziny ocalałe z bombardowań, żołnierze wracający żywi z frontu, więźniowie obozów, którzy odnajdywali siłę do przetrwania. Jej duch nie odszedł, przeciwnie, dopiero zaczął działać.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku arcybiskup Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi, rozpoczął proces beatyfikacyjny Faustyny. Jej dzienniczek przebadano słowo po słowo. Teolodzy stwierdzili jednoznacznie, że jego treść jest całkowicie zgodna z nauczaniem Kościoła. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Jan Paweł drugi ogłosił ją błogosławioną, a trzydziestego kwietnia dwa tysiącego roku wyniósł na ołtarze jako świętą Faustynę Kowalską. Tego samego dnia ustanowił dla całego Kościoła Niedzielę Miłosierdzia Bożego, święto, o które prosił sam Jezus. Dziś jej przesłanie żyje mocniej niż kiedykolwiek. Obraz Jezusa Miłosiernego wisi w kościołach i domach na całym świecie. Koronka rozbrzmiewa w każdym języku. Ludzie przeżywają nawrócenia, pojednania, uzdrowienia. I wciąż powraca jedno zdanie, proste, a jednak przenikające duszę. Boże miłosierdzie jest większe niż wszystkie grzechy świata. Święta Faustyno, wierna posłanniczko Bożego Miłosierdzia, spójrz z nieba na nasze serca i nasze potrzeby. Ty znasz ludzką słabość, bo sama jej doświadczyłaś. Wyproś nam łaskę wytrwania, pokoju i ufności. Naucz nas modlitwy, której uczył Cię Jezus. Wstawiaj się za nami w godzinie naszej śmierci i prowadź nas ku światłu Bożej miłości. Święta Faustyno, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Amen. A teraz powiedz, patrząc na życie świętej Faustyny, na jej cierpienia, wizje, wierność i niezwykłe posłannictwo, jakie jedno słowo z jej historii najmocniej dotyka dziś Twojego serca? Nad czym zatrzymujesz się najdłużej? I czy naprawdę wierzysz, że Boże Miłosierdzie może odmienić także Twoje życie, tu i teraz?